Ukraińcy w Krakowie dziękują Niemcom za broń. Dobrze jest doceniać małe gesty. Ja się cieszę za każdym razem, jak znajdę dziesięć groszy na chodniku. Także chyba cieszą się, że jak już Kosiniak-Kamysz pozbędzie się mężczyzn ukraińskich z Polski, będą mieli czym walczyć. Swoją drogą, gdzie podziękowania dla Niemców za hełmy? Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że o, o sytuacji z Krakowa, miasta, które kiedyś było polskie. Dziś na rynku codziennie manifestują Ukraińcy, a Żydzi wprowadzili swoje rządy wokół synagog. Gdzie w tym wszystkim miejsce dla Polaków? Nie wiem, może pod ziemią. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy. Zapraszam. Zacznijmy sobie od wypowiedzi Kosiniaka-Kamysza. Posłuchajcie.
Oczywiście wiem, co budzi ogromne pytania, czy czasem nawet frustrację po stronie polskiej, u Polaków w polskich domach. To jak widzą młodych Ukraińców, mężczyzn ukraińskich w wieku poborowym, w galeriach, w hotelach, jeżeli jest taka pilna potrzeba, a jest pilna potrzeba, żeby do armii ukraińskiej zgłosili się nowi rekruci, żeby można było wysłać ich i bronić Ukrainy. O tym rozmawiałem i o tym mówił bardzo często, mówią przedstawiciele władz Ukrainy. Dlatego Polska jest gotowa pomagać Ukrainie, ale proces rekrutacji, no to jest proces związany z działaniami ukraińskiego rządu.
No i jak widać, Kosiniak-Kamysz vel Tygrys stwierdził, że trzeba pomagać Ukrainie odzyskać żołnierzy. I teraz pytanie, czy faktycznie coś zrobi, czy gra pod publiczkę, bo wie, że ludzie tego zwyczajnie oczekują. No to okaże się po czasie, bo faktycznie połowa świata pomaga, ale sami Ukraińcy nie pomagają, a wręcz przeciwnie, jeszcze potrafią wykorzystać tych, którzy tam zostali. Rozkraść pomoc humanitarną i handlować nią w sklepach. I wszyscy są wkoło wściekli, że pomagają, dają socjal, broń, ubezpieczenie zdrowotne, darmową edukację, miliardy dolarów na kontynuowanie tego konfliktu, a ci, którzy faktycznie powinni się przejmować losem Ukrainy, siedzą w Starbucksie w Warszawie czy Krakowie. I nie poczuwają się do obowiązków względem ojczyzny, pewnie dlatego, że widzą, co się dzieje, że nie ma szans na to, aby Rosja przegrała tę bitwę, bo wtedy walka dopiero się zacznie. Oczywiście to jest tylko moja teoria i nie trzeba się z nią zgadzać. Wracając do wypowiedzi Kosiniaka, to jakoś nie wyobrażam sobie, że polskie władze będą po mieście latać, wyłapywać Ukraińców na mięso armatnie. Oczywiście można mieć pewne podejrzenia, że to Amerykanie w zamian za pieniądze postawili warunki, które Zełenski musi, musi spełnić. Możliwe, że jednym z tych warunków było zebranie wszystkich mężczyzn w wieku poborowym. No i dlatego może jest taka nagła mobilizacja, z którą o dziwo zgadza się polskojęzyczny rząd. Tylko żeby nie było, że na miejsce Ukraińców przyjdą inżynierowie z Afryki.
Swoją drogą Kosiniak mówi o nowych rekrutach, a ja myślę, że chodzi mu zwyczajnie o żywych. Panie Kosiniak, ja tylko panu powiem, bo może pan nie wie, że co chwilę giną polscy żołnierze na ćwiczeniach. Ja nie wiem, co wy im robicie, ale przestańcie. No dobrze, ale skoro już wiemy, że przynajmniej na chwilę polski rząd chce się pozbyć części społeczeństwa ukraińskiego, to zobaczymy, co Ukraińcy robią w Krakowie.
To już jest chore. Niemcom dziękują na rynku krakowskim. To już jest dla mnie masakra jakaś.
Podziękowania w polskim Krakowie dla Niemców. Oczywiście ja nie liczę już nawet na reakcję polskiej mniejszości narodowej w Krakowie, bo oni tolerowali nawet pamiątki z wizerunkiem Bandery i nikomu nic nie przeszkadzało. Mają zakaz kupowania i spożywania alkoholu, jeśli w pobliżu jest żydowska synagoga, a ich rynek przejęli Ukraińcy. Bo tak naprawdę od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mają w Krakowie cyrk przy Sukiennicach. Od czasu do czasu ktoś nagra film i wypuści w internet. Wielce oburzeni, ale żadnej reakcji. I wiecie, jest taki moment, że przyjeżdżasz do Krakowa, chcesz sobie zrobić jakieś pamiątkowe zdjęcie i nie możesz, bo wszędzie stoją Ukraińcy manifestujący nie wiadomo co. Nie macie tego dość? Serio? Trzeba byłoby im powiedzieć, że granice są otwarte i skoro są tak bardzo wdzięczni Niemcom, to można śmiało tam jechać. Niby i socjal większy, i prawa lepsze, i nie ma złych Polaków, którzy domagają się szacunku. Bezczelni ci Polacy. Coraz bardziej. Znalazłam księdza na Facebooku, Michał Gredil, to taki ukraiński banderowiec. Pokazuje on, jak w szkołach czy podczas codziennego życia propaguje się czerwono-czarną flagę. Jak widzę takie coś, to mi się po prostu nóż w kieszeni sam otwiera. I niech teraz wszyscy Ukraińcy z krakowskiego rynku jadą dzielnie na front bronić ojczyzny z banderą na czele. Bo wiecie co, pomoc pomocą, praca tutaj, mieszkanie, edukacja, ochrona zdrowia to jedno, ale uprzykrzanie życia codziennymi swoimi manifestacjami to drugie. Chcecie pokazać wdzięczność, to wróćcie do domu i pomagajcie tym wszystkim biednym Ukraińcom, których nie było stać na to, żeby uciec. Bo nikt mi nie powie, że wyjechali najbiedniejsi. Najbiedniejsi zostali, a ta hołota posiedzi sobie u nas, a później wróci na gotowe i będą się mieli za bohaterów narodowych. Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego Facebook pozwala na propag- propagowanie banderyzmu. Czekam, aż Niemcy zaczną po internecie latać ze swastyką. Przecież ona też przynosiła kiedyś szczęście. Tylko jednym wolno więcej, a innym, jak to w życiu bywa, mniej. Według kontrowersyjnego przewodnika Kraków to staroukraińskie miasto, a Mikołaj Rej, Jan trzeci Sobieski to Ukraińcy. I wiecie, takiej może wiedzy historii będą teraz uczyć w polskich szkołach, bo przecież oni będą się uczyli swojej historii i swojego języka w polskich placówkach publicznych. I zrobiliśmy ankietę, na co mówią na tym kanale z sondami ulicznymi i wywiadami z ludźmi. Zapytaliśmy tam, czy młodzi mężczyźni powinni wracać na Ukrainę. W ankiecie wzięło udział ponad dwadzieścia trzy tysiące ludzi. No to na tak było dziewięćdziesiąt siedem procent, na nie trzy procent. Mam wrażenie, że może Kosiniak zobaczył tę ankietę i zmienił front, bo zobaczcie, jak według tego, co ten film udostępnił, wygląda mobilizacja na Ukrainie.
Що ви робите? Тут що робите? Що ви? Ніхто нічого. Хлопці, обично знімають, що ви робите?
I czy tak będzie to wyglądało w Polsce? Podejrzewam, że nie. Raczej gdzieś tam właśnie zabiorą im dokumenty. Bez dokumentów będą pracować na czarno, zamiast uczciwie płacić podatki, ale więcej Tygrys w tej sprawie nie zrobi nic.
Пересмотрела все видео в ТикТоке на тему того, что паспорта не выдают. И думаю, что все просто сейчас получат румынский паспорт за две или три тысячи евро, который делается пару месяцев. И на этом вся история закончится. Ничего они не добьются такими изменениями законодательства, такими ограничениями. А, ну, я думаю, и Европа не позволит как бы нарушать, нарушать права человека международные. То есть все закончится тем, что украинцы, которые выехали, законно, незаконно, вообще неважно как, никто не будет из-за получения там нового загранника передавать свои данные Т Ц К. Не будут. Все получат румынские и молдовские паспорта. Сейчас это очень доступно, я жалею просто, <laughs> что я не в этой сфере работаю, <laughs> потому что сейчас люди в этой сфере будут зарабатывать офигенные деньги.
Kochani, dajcie znać, czy ten plan wyłapywania mięsa armatniego z ulicy się Zełenskiemu powiedzie. Czy może jednak Polska straci tylko pracowników płacących podatki, a zyska więcej ludzi pracujących na czarno? Dajcie znać, kochani, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach, a ja was jak zwykle buziam. Pa!